Nie wiem, czy mi nagrywa. O, nagrywa. Czym by zagrać? Jak myślisz?
Bitch!
Chyba.
Kutas! Za kutas, nie kurwa niego. Fuck you.
Poryczę się.
A chciałam powiedzieć, jak zaczęłyśmy rozmawiać, że chciałam iść na zakupy, ale ponieważ jadę za tydzień, to nie idę na zakupy. Dziękuję ci.
Gratuluję. Zajęcia z obróbki.
Hello.
O!
Uuu,
<laughs> Nie, nie, <clears throat> nie odzywam się.
A.
A! No o! No o! Poryczę się. A! 0 na 0.
Nice.
Nice.
Not nice.
Not nice. No nie!
Byłaś. O, ile ona ma HP? <clears throat> Trochę mało.
Bro.
Elo, żelo.
Doceniam.
<laughs>
Co tam? Doceniam.
Co to miało być? Czemu ona jest czerwona? Okres masz?
Spadam stąd!
Thanks for game, niggas.
O kurwa, widzicie tego upośledzik? Uznam to za nie.
Przeruchane. Jebane.
'Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I can fly. But you see my heartbeat sound, I want it to last. Miau, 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 miau.
Kamila, weź nagrywaj. Ojej.
Żartuję? Kamila?
Muszę lecieć!
Spierdalam. Dobra, teraz jesteśmy bardziej zorganizowani, bardziej seksowni.
Fajnie. Ja nie nagrywam, a poza tym mi się
Ale nikt nie Co?
Co?
Z kim ty rozmawiasz aktualnie? Brat ma demony w głowie.
To dla ciebie.
Ej, what the fuck?
A pasztet nawet na voice czacie nie jest. Frajer.
Ej.
Co?
Ej, bo...
Co?
Wiecie, co się...
Nie, nie wiemy.
Chambera.
Co?
Nie
Bracie! Powiedz coś!
Jest opóźniony czat. Ja dosłownie was słyszę z przyszłości.
Co?
Jak ja do was gadam, to ja odpowiadam u was za jakiś czas.
Co?
Jakby ja słyszę, jak wy gadacie, gdy już się coś zaczęło. Ja nie wiem, o co chodzi.
Teraz powiedziałeś, że ogarniamy, o co chodzi po jakiejś minucie. Powiedz, kiedy to usłyszysz.
Maja, powiedz płatki.
Teraz. Teraz. Teraz to słyszę. Płatki!
Wiecie co, idę.
Mówię płatki!
Wydalam jak coś.
No
Uwaga, rotuję. Raz, dwa, trzy.
Ty mówisz, że ty rotujesz, a ty już jesteś u mnie na sajcie, jakby.
O kur...
Jest.
Halo?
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 Co to było? Ja myślałam, że my w jakąś jedną grę gracie. Ła!
Haha! Nie, nie idziecie tu. Nie idziecie tu. Nie, nie, nie. Nie!
Jaką spajka
Rotate!
Rotate!
Wy mnie słyszycie?
Tak, tak.
Tak, tak my.
No dobra,
<laughs>
Ej.
Kurwa mać! Lubię moje suki na ostro.
ojej.
Wchodzą na mnie, to mi się klatki zatrzymują po prostu.
Ale mogę ja na ciebie wejść?
Tak.
Baby girl.
Zbejtowałam im trochę B, żeby ich cyber miał problem mentalny. A niech se
O
Bracie, uważaj.
będzie.
kur... Pierdoli. Oni crouchują, czy się kurwa wydaje?
<clears throat> Nie wiem, ale ja mogę przed tobą klęknąć w każdym momencie życia.
Miał.
Miał.
On czeka.
Nie, cicho!
Brąz mentalny. Kurwa! Jeśli umrze, to umieram.
Ja pierdolę. Dobra, szybkie backshots.
Spoko. Norel.
<laughs>
Bo
To było przykre, chuj, o mój Boże.